Witam Państwa bardzo serdecznie w naszym gorącym studio, jak zwykle gorącym. Kolejny gość, a jest nim pan redaktor Tomasz Sommer, N czas kropka com. Witam pana.
Witam, witam.
Panie redaktorze, proszę mi wyjaśnić, czy pomóc poukładać te klocki. Minister Żurek ogłasza wszemi wobec, że kilkudziesięciu prokuratorów w każdej z prokuratur na terenie kraju zostało oddelegowanych do walki właśnie między innymi z obrażaniem Ukraińców. Z czym konkretnie będą walczyli ci prokuratorzy? Czy pan ma jakiś pogląd na tę sprawę? Po co oni zostali powołani?
No to jest jakiś, jak rozumiem, objaw takiego ideologicznego wzmożenia. I po prostu musi być jakiś sukces, więc na jakimś polu ten sukces trzeba odnieść. No i widzieliśmy mm, wielki sukces policji, e, który dotarł do babci, która coś tam na owsiaka napisała i te babcie tam o szóstej rano wyciągnięto w kaloszach z domu i tak dalej, i tak dalej. I, e, i proszę zwrócić uwagę, że już nawet wyrok <coughs> przepraszam, w tej sprawie jest, tak? I jaka skuteczność? Stuprocentowa. Zbrodnia i kara, jak u Dostojewskiego. I rozumiem teraz, <clears throat> Żurek chciałby, żeby tak samo było w przypadku tego, jak ktoś powie na przykład, ty Ukrainiec taki, a nie inny. No to natychmiast ruszy w tym momencie brygada uśmiechnięta o szóstej rano. No i będzie wyciągać tych zbrodniarzy.
Ale myśli pan, że do tego dojdzie? Bo jednocześnie dziś rano oglądałem scenkę z Londynu, gdzie jakiegoś pana policjant próbował aresztować za to, że zwrócił się do bardziej opalonego obywatela w takie oto słowa: proszę mówić do mnie po angielsku. I okazało się, że ten obywatel, do którego te słowa były wypowiedziane, zgłosił to na policję i ten starszy pan, już bardzo sędziwy, tak na oko, może osiemdziesięcioletni, być może rzeczywiście nie rozumiał tego, co ów delikwent wypowiedział. Ten człowiek był w trakcie aresztowania na tym filmiku i, i, i pewnie takich jest w Wielkiej Brytanii dziś, według różnych statystyk, około dwudziestu pięciu tysięcy.
Czy to oznacza, że pójdziemy drogą rządu pana Starmera, brytyjskiego lejburzysty, i czy to oznacza, że w Polsce także będą wsadzać za tego rodzaju sprawy, co przyzna pan, no dotąd w takiej skali nie miało miejsca, bo, no bo znowu dopytuję, co będzie robiło tych bodaj pięćdziesięciu dziewięciu prokuratorów?
No, wie pan, wiele wskazuje na to, że takie przypadki mogą się zdarzać. Ja w ogóle jestem troszeczkę przerażony tą obecną sytuacją, no bo jak ja rozpoczynałem pracę dziennikarską, no to to był taki okres tam, początek lat dziewięćdziesiątych, kiedy się właściwie wolność słowa wszystkie możliwe przypadki, nawet te, które nie istnieją, i zupełnie oczywiste było to, że wolność słowa to jest podstawa jakiegokolwiek systemu wolności. A teraz, już od paru lat, ale od tak sześciu lat to już bardzo intensywnie, to ja słyszę coś innego. Ja słyszę, że wolność słowa ma swoje granice. Co to znaczy, że wolność słowa ma swoje granice? No to znaczy, że wolność słowa jest, krótko mówiąc, przez te granice ograniczona. Innymi słowy, skoro wolność słowa jest ograniczona, to są takie rejony, gdzie tej wolności słowa w ogóle nie ma. Tak? I że to, ja słyszę, że to jest bardzo dobrze, że tak jest. Te trzydzieści lat temu przecież no, milion sprawdzonych, można powiedzieć, dekadami, setkami lat argumentów świadczyła o tym, że w momencie, gdy wolność słowa z jakiegoś rejonu znika, to tam zaczyna się totalitaryzm. A teraz broń Boże, nie, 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 teraz jest tak, że nie ma totalitaryzmu, tylko pada takie sformułowanie, to w tym systemie brytyjskim bardzo często, spokój społeczny wtedy zapanuje, tam gdzie nie ma wolności słowa.
No właśnie, bo o czym mówią decydenci, o, o czym mówi na przykład, nie wiem, pan, pan Gawkowski. Oni mówią o tym, czy, czy pan Śmiszek, który no też jest w koalicji rządowej, to on ma duży wpływ na i pracę organów rządowych i, i pracę, jak, jak słyszymy, organów sądowniczych. Otóż oni mówią o tym, że to jest przeciwko mowie nienawiści, że to jest przeciwko hejtowi, który szkodzi prywatnym ludziom. Ale ja, jak pan pięknie, a na chwilę przymrużyłem oczy, wspomniał o tych latach dziewięćdziesiątych, cudownych, beztroskich latach, gdzie był i pan Leszek Bubel z prawej strony, i Jerzy Urban z lewej. Jakoś nikomu nie przychodziło do głowy, żeby ich wsadzić do mamra. No oczywiście były jakieś sprawy o zniesławienie, prawda, były jakieś potyczki osobiste między różnymi osobami, prawda, panem, panem Urbanem i na przykład, nie wiem, Bronisławem Wildsteinem. To się, to się zdarzało w sprawie ochrony dóbr osobistych, ale nikomu w głowie taki pomysł nie zaświtał, żeby w związku z tym, z tymi takimi prywatnymi sporami, w związku z tym, bo, bo jest prawo, które, które tak naprawdę zamyka drogę do hejtu publicznego, prawda? Są odpowiednie paragrafy, które, z których można ścigać zniesławienie i to jest bardzo proste, nawet w procesie karnym. Natomiast chodzi o to, że tutaj ten, ten, ten problem przekłada się na życie publiczne, przekłada się na sprawy podstawowe, na politykę, a to już jest zupełnie coś innego, bo, bo to zamyka, bo to, to tak naprawdę zamyka debatę na pewne istotne tematy dla całego społeczeństwa, prawda?
Wie pan, to się zaczęło, to się zaczęło pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Ja pamiętam, wtedy była taka dyskusja o wprowadzaniu kary za kłamstwo oświęcimskie. Za kłamstwo oświęcimskie. No ja oczywiście byłem skrajnym przeciwnikiem wprowadzaniu takich kar, ale uwaga, wtedy nawet w ówczesnej Gazecie Wyborczej, już nie pamiętam, który z tych autorów napisał artykuł taki, że no tutaj my jesteśmy Żydami i tam kochamy Ży- żydostwo i tak dalej, i tak dalej, ale wprowadzamy,
A to mi pan załatwił, to mi pan właśnie załatwił ten, ten wywiad na amen, panie Tomaszu. <laughs> Mam nadzieję, że zrobił to, zrobił pan to nieintencjonalnie, ale pan rozumie, że mamy demonetyzację, to wrócimy jeszcze do spraw cenzury, ale mamy demonetyzację na bank.
no kochamy, mówię kochamy, no to wypikajcie, to wypikajcie tam po prostu.
No, trzeba będzie, tak.
Trzeba będzie wypikać. W każdym razie i tam jeden z autorów napisał wtedy, że to będzie pierwszy krok, a potem będzie kolejny krok, następny, a potem to już w ogóle wszystko ruszy biegiem. I tak się stało rzeczywiście, bo zaczęło się od tego jednego paragrafu, a potem wchodziły kolejne. W tej chwili mamy dwa artykuły, które penalizują mowę nienawiści. Co to jest mowa nienawiści? No mowa nienawiści to jest coś takiego, co komuś się wydaje, że jak ktoś tak powiedział w jakiś sposób, to znaczy, że on nienawidzi. No sam pan przyzna, że tak to można powiedzieć o wszystkim tak naprawdę. Jeżeli tylko ktoś nie zgadza się z panem w stu procentach, tylko nie daj Boże pana skrytykuje, no to przecież można powiedzieć, że to jest mowa nienawiści. No to nie ma żadnego sensu, ale niestety wśród polskich polityków, którzy tego typu prawa wprowadzają, przynajmniej tych obecnych, istnieje konsensus tak zwany, że tego typu prawa trzeba wprowadzać. Ja naliczyłem chyba cztery czy pięć takich artykułów obecnie. One wzajemnie się, wzajemnie się notabene pokrywają. Takich, które, krótko mówiąc, wprowadzają totalitarny zakaz wolności słowa.
Co zabawne, one się pokrywają z tego względu, że jak tam było, były dokonywane jakieś ruchy w kodeksie karnym, no to żeby nie zmieniać numeracji tych wszystkich paragrafów, bo tam jakiś paragraf wyleciał, no to na siłę jeden paragraf rozciągnięto na dwa paragrafy, krótko mówiąc, żeby ta liczba początkowa tych innych się nie zmieniała. No i mamy no, po prostu absurdalną sytuację w tej chwili.
Bo to pan opowiedział tak naprawdę o tej drodze przez instytucje, marszu przez instytucje zaprojektowanego przez Altiero Spinelliego, Rudi Duszkę, przez tych komunistów z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, którzy w ten sposób tylnymi drzwiami, ominąwszy złą sławę komunizmu stalinowskiego, leninowskiego, chcieli wejść z nowym produktem, choć tym samym, ale inaczej opakowanym, na szerszą arenę.
Absurdalną sytuację.
I to właśnie ten marsz pan teraz opisał, że powolutku, metodą salami, tak jak słynni działacze, prawda, tęczowi, że najpierw chodzi tylko, żeby się odwiedzać w szpitalach, później, no ale dlaczego nie możemy brać ślubów jak każde małżeństwo? No ale przecież skoro ślub, to i dziecko. No i tak to, tak to właśnie wygląda. I no, jest to już widoczny plastycznie marsz. Także ten zamordyzm tutaj ma już swoje kolejne sekwencje, które wszyscy państwo widzą. Mnie najbardziej bulwersuje w tej całej sytuacji jedno, że ludzie sobie myślą, że to dotyczy elit. No, tak było za komuny, tak było gdzieś tam w latach dziewięćdziesiątych nawet, że no, były jakieś tam sprawy o wolność słowa i bardzo incydentalne, ale one nigdy nie, do, nie dotyczyły, no nie wiem, robotników, gdzieś tam ludzi mieszkających spokojnie na prowincji.
No, to
Ci ludzie nie, nie rozumieją, że będzie tak jak w Wielkiej Brytanii dzisiaj. Ja widziałem ten filmik z tym starszym panem, któremu, któremu na twarzy no, zamarł uśmiech.
Przerażenie.
Tak, który, tak, on był, on był, on był po prostu, on nie dowierzał w to, że zapytawszy tego jegomościa, rozumie pan, myślę sobie, że Polakom za chwilę też, tym fajno Polakom, ten uśmiech zamrze, bo przez przypadek, tak jak było w, w Sowietach, prawda, w latach tam trzydziestych, czterdziestych, pięćdziesiątych, że, że, że doszło do tego, że sąsiad na sąsiada kapował z jakichś tam powodów utylitarnych i, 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 i ten terror owej walki z mową nienawiści, owej walki na przykład, no wtedy to się nazywało inaczej, z, z, z tam z burżuazyjną propagandą, czy, czy jak oni tam to sobie y, poustawiali, więc, więc on stał się nagle powszechny.
Zamaruszmy. To.
I to widzimy w Europie Zachodniej. I symptomy takiego mechanizmu, przyzna pan, no widzimy także w Polsce.
No niestety, poza tym nie ma się co łudzić, to nie będzie dotyczyło tych silnych z dużych mediów, którzy i tak w razie takiego przypadku to się jakoś z tego wykaraskają, tylko to będzie dotyczyło właśnie tych najsłabszych. Jak ta przysłowiowa babcia od Owsiaka, która coś sobie tam e, szczeknęła, może to i było nieuprzejme czy coś w tym stylu, ale przecież my się teraz uczymy, że kultura to polega na tym, że się przeklina i tak dalej, i tak dalej. Wyższa kultura to jest, jak pan bardzo dużo przeklina i przy okazji tam stoi pan, jest nago, ale to musi być starym facetem być, to żeby to o, o, odpowiednio nieprzyjemnie wyglądało dla publiczności i jeszcze pan przeklina i tam, nie wiem, no coś bluzga, coś, no to to jest wyższa kultura, jak wiemy, to jest w tych wszystkich najlepszych teatrach, na które Ministerstwo Kultura łoży, Kultury łoży, no więc może tej pani się wydawało, była może w takim teatrze, że no po prostu trzeba w takim duchu yy, w jakiś, jakiś przekaz na tym Facebooku wygłosić. I wygłosiła, no. I się okazało, że jednak nie.
No ale co tu dużo szukać?
Że do pana Owsiaka to...
Gdzie, gdzie tam daleko szukać?
to...
No mamy panią wicemi, czy też minister, wiceminister kultury z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, prawda? Która w prywatnej korespondencji, która nagle okazała się być publiczną korespondencją, no takie, że tak powiem, wiąchy puszczała, że no, ja wychowany na takim proletariackim osiedlu w Poznaniu, no rzadko, rzadko słyszałem od kolegów tego rodzaju, <laughs> tego rodzaju wiązanki.
Tak, która znana jest z tego, że klnie jak szef. No.
No a znowu nie szukajmy tak daleko i spójrzmy na guru owych fajnopolaków i, i lewaków, czyli pana Owsiaka. Jakie on potrafi z siebie wydobyć cudowne słówka na zawody, idąc z panią Martą Lempart, która tam <laughs> do tuby też potrafi nieźle nauliwić. A zatem, drodzy Państwo, no, no rzeczywiście jest ten, ten przykład, idzie z góry, ryba psuje się od głowy. No i, no i, to, i to się upowszechnia, prawda? I, i teraz, i teraz no, znalazł się, znalazł się w takiej rzeczywistości, człowiek może się pogubić, <laughs> prawda? Może się, może się pogubić, a to jest już łatwa.
Może się pogubić, bo idzie, idzie do teatru i, bluz, i tam słyszy bluzgi, jakieś nie, nieprzyjemne rzeczy, a potem sam bluzgnie, to do niego przyjeżdża policja. No problem polega na tym, że trzeba <laughs> wiedzieć, komu bluzgać.
<laughs>
Niby ten Owsiak, to on tam sam, zdaje się, już nie pamiętam dokładnie tego cytatu, ale tam chciał jakoś wyjechać z Baśki komuś, czy coś w tym stylu.
Tak, to chyba prezydent, nie, prezydentowi nie, to temu, kto obrażał prezydenta Wałęsę, chciał z Baśki wyjechać.
A, to on chciał, to
Tarczyńskiemu, Tarczyńskiemu.
Tarczyńskiemu chciał wyjechać z Baśki, a <laughs> tymczasem się okazuje, że do niego to można tylko szacuneczek, panie Jerzy.
Tak, tak.
Więc, bo jak się coś powie giń człowieku, a co, co za różnica między giń człowieku a wyjechać z Baśki? No dla mnie tak szczerze powiedziawszy żadna. To, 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 to jest zbrodnia stanu, no.
Tak. To są, to są te myślozbrodnie tak naprawdę. To już jest, to już jest ten poziom. I, i, i teraz popatrzmy, bo, bo znowu przemyca nam się, mówiło się przez, przez całe lata dziewięćdziesiąte, przez pierwszą dekadę wieku dwudziestego, już nigdy nie wrócą czasy cenzury. Skończył, skończyła się epoka ulicy Mysiej, tam była siedziba cenzury dla młodszych widzów. No i co? No a, a teraz, drodzy Państwo, w tych nowoczesnych mediach to co mamy? Co mamy w, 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 w miejscu, z którego możecie nas oglądać, w którym możecie nas oglądać między innymi na YouTube. Nasz program idzie i w sieciach kablowych, i na YouTube, ale, no ale też właśnie w tym miejscu. No przecież algorytmy cenzurują wszystko, co mówimy, demonetyzują programy, a, a te, które są najbardziej niebezpieczne, ściągają, po prostu usuwają pliki.
Ale to,
Przecież pan Tomasz Sommer jest, nasz dzisiejszy gość, jest przykładem, jak mu A B W, prawda, pięknie usunęła kanał i zdaje się, że wygrał pan tą sprawę, tak?
to teraz, no ja jestem,
To w czasach kowida było.
no ale odszkodowania jeszcze nie dostałem, będziemy, będziemy oczywiście drążyć. Natomiast wie pan, to e, ja też miałem takie optymistyczne w, w sumie nadzieję, że za te algorytmy to odpowiadają te firmy. <clears throat> Ale teraz się okazało, że nie. No, w zeszłym tygodniu wyszedł raport amerykańskiego Departamentu Stanu, tam przedstawiony w kongresie, na temat cenzury nakładanej w Europie. No i cóż się okazuje? Okazuje się, że tę cenzurę organizuje nie kto inny, <laughs> tylko nasza Komisja Europejska. Komisja Europejska wyznacza zadania, co ma być cenzurowane i dlaczego, ale mało tego, stąd ci Amerykanie przy tym, no bo potem jak już wyznaczone zostanie zadanie, no to oni się zgłaszają do tych nieszczęsnych mediów społecznościowych, a to tak się złożyło, że w stu procentach firmy amerykańskie, z określonymi zapotrzebowaniami i I mówią, trzeba to zamknąć, to zacenzurować, to zablokować, to zakneblować. Innymi słowy, no ja teraz się zupełnie poważnie zastanawiam nad pozwaniem tej Komisji Europejskiej, no bo przecież Unia Europejska jest podobno wokół jakichś tam wartości, wolności skupiona, a tu się <laughs> okazuje, że to jest gorzej niż ta mysia, bo oni to jeszcze robią.
Ale panie Tomaszu, naprawdę, no podziwiam pana zapał i energię, ale <laughs> zadanie Mission Impossible, tak mi się trochę wydaje. Przypomnijmy, że ile, ile pana kanał miał subskrybentów na YouTube?
No, wie pan, to no, w kluczowym momencie, no bo teraz mi jeden z tych kanałów wrócili, no to on wrócił sobie na poziomie tam, nie pamiętam jak zamykali, to pewnie miał coś z osiemdziesiąt tysięcy, potem podczas tych dwóch lat, kiedy był zamknięty, no to tam troszeczkę spadł, ale teraz mi znowuż wzrosło, już tam jestem dziewięćdziesiąt pięć tysięcy mam na dzień dzisiejszy.
Brawo. Ja tylko muszę dodać, że kanał, który oglądacie, jest następcą e, telewizji Media Narodowe. No to, to, to
Ona tam chyba z pół miliona miała coś, nie? Coś takiego było.
no dwieście pięćdziesiąt tysięcy i, i, i po pięć razy po kolei.
A, no to mniej troszeczkę.
Dochodziliśmy tam do dziesięć dwadzieścia, pach, dziesięć dwadzieścia, pach. I tak pięć razy po kolei w latach dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwa tysiące dwudziestego czwartego usuwano kolejne kanały, które były denuncjowane przez określone środowiska. No, są tacy denuncjatorzy w sieci, no i, no i usuwane.
Nie, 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 nie. Tutaj się rysunek z tych dokumentów ujawnionych w zeszłym tygodniu jednak dużo bardziej bezczelny, jak to zwykle wyłania. Otóż tam było tak, że Komisja Europejska szukała takich denuncjatorów. To były organizacje, które dostawały pieniądze na tak zwany monitoring i z jednej strony miałeś, krótko mówiąc, kowadło, a z drugiej strony młotek. Innymi słowy, kowadłem były te wymogi, których wymoga, wymagała Komisja Europejska, a informacje i donosy miały za też za grube pieniądze podatnika europejskiego składać te wszystkie organizacje <laughs> N G Os.
Tak. No a czym się, a czym się zajmuje dawny Instytut imienia Romana Dmowskiego, prowadzony przez profesora Żaryna? Został on przechrzczony, a może zbezczeszczony. W tej chwili to się nazywa Instytut imienia Gabriela Narutowicza i zajmuje się już nie dotowaniem różnych pożytecznych, bardziej i mniej pożytecznych inicjatyw patriotycznych, medialnych, pomników. No, tym się zajmował, czy publikacji książkowych, tym się zajmował Instytut Romana Dmowskiego. Natomiast Instytut Gabriela Narutowicza, który powstał z tym samym budżetem w miejsce no, zarządów Tuska, on się zajmuje fact-checkingiem i właśnie zajmuje się tym, o czym pan mówił. Oni się w tej chwili zajmują budowaniem farm trolli, które pewne treści wprowadzają na X-a głównie, bo tam jest główne ich pole działania, X i Facebook, i zajmują się też właśnie denuncjowaniem, zgłaszaniem różnych tam nieprawomyślnych, i tu chodzi tym razem o propagandę rosyjską. I tu teraz nowym bożkiem, nowym, nową tą płachtą na byka jest propaganda rosyjska. I jak pan pewnie zauważył, e, największą, e, największą tutaj batalię owej, owym treściom, no, sceptycznym wobec wojny, czy takim bardzo, bardziej propolskim, e, sceptycznym wobec no, obecnych sojuszy naszego państwa, tych bezalternatywnych, no to te, te treści są eliminowane z kolei przez agencje związane z S B U, ze Służbą Bezpieczeństwa Ukrainy. Wprost Ukraińców, którzy tutaj na polskim rynku też na X-ie głównie działają, albo, albo przez te takie farmy botów, które, które wręcz <coughs> cyrylicą są pisane, tylko tą cyrylicą ukraińską. Nie wiem, czy pan zauważył też to w, w swojej aktywności na tych serwisach społecznościowych.
No tak, no, no to ja zauważyłem, ja zauważyłem, bo cały czas ja tu jestem straszony propagandą rosyjską,
Tak.
tylko że ja jeszcze nigdzie nie zauważyłem <laughs> nawet grama tej propagandy. Natomiast jeśli chodzi o propagandę ukraińską, to można powiedzieć, że no, jesteśmy nią zalewani od rana do wieczora i nie wiem, nikt z tym nie walczy. No, co, gdzie, gdziekolwiek się nie wejdzie, to przecież to widać. Natomiast mm, zabawne historie na froncie walki z tą propagandą rosyjską mieliśmy w tym tygodniu w przypadku kolegi Stanowskiego, bo kolega Stanowski, <laughs> nie wiem, czy pan pamięta, tam pół roku, te ponad pół roku temu, jak były wybory prezydenckie, zaprosił, sam zaprosił niejakiego kandydata Maciaka, który z jakichś tam tajemniczych przyczyn uchodzi za wcielenie tej propagandy rosyjskiej. No i tenże Stanowski zaprosił Maciaka, po czym wyszedł ze studia, mimo że kolesia zaprosił, koleś mu przyszedł, a Stanowski na to wziął i wyszedł.
Zachował się po prostu po, poza wszelką krytyką, wbrew podstawowym zasadom, już nie mówię dziennikarskim, ale też takim po prostu kultury osobistej.
<laughs> No, jak kultury, no, ale wie pan, ale w tym tygodniu z kolei okazało się, że on jest jednak tą ruską agenturą, <laughs> no bo, bo wysłał jakąś tam reporterkę do Kaliningradu.
Tak, tak, tak.
Ta reporterka tam, cóż, no zrobiła na ulicy <laughs> parę zdjęć, bardziej lub mniej śmiesznych. Wygląda na to, że jacyś tam ludzie jeszcze żyją w tym Kaliningradzie z tego reportażu. No i skoro ludzie żyją pod mm, dyktaturą demonicznego Putina, no to to jest ruska propaganda, umówmy się, tak? I okazało się, że to
I to, bo musimy już kończyć, to co pan powiedział, to jest doskonała ilustracja i argument, żebyście sobie państwo uzmysłowili, którzy oglądacie ten, ten wywiad, że to nie dotyczy tylko elit, to nie dotyczy tylko osób mocno zaangażowanych po jakiejś stronie tej debaty publicznej. To dotyczy każdego, nawet przypadkowego człowieka, który coś może powiedzieć, nie wiem, jakiś głupi wpis popełnić, nawet głupi, prawda, w internecie, czy coś powiedzieć w miejscu publicznym, tak jak ten starszy pan z Londynu i, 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 i po takim słowie to słowo może wrócić, prawda, konsekwencjami bardzo, bardzo radykalnymi, bardzo przykrymi. Panie Tomaszu, ja bardzo panu dziękuję. Moim gościem był pan Tomasz Sommer, n czas kropka com, redakcję, którą polecam. A jeśli uważacie państwo, że ta rozmowa coś wniosła do waszej wiedzy, bardzo proszę, dodajcie ten kanał do ulubionych w sieciach kablowych albo wesprzyjcie nas. Tu jest link do Buy Coffee. To jest platforma, gdzie możecie parę złotych wpłacić, do czego was serdecznie zachęcam.